Mamy na sprzedaż i piątki jedenastą generację. Jedyne, co ich na pewno różni, to przede wszystkim marka. No i tutaj właśnie Wam opowiemy. Między innymi tutaj mamy trzynaście i trzy i piątka, tak jak była wspomniana, RAM szesnaście gigabajtów. Tu już mamy czternastkę Full H D, no i tu już mamy szesnaście gigabajtów RAM. No i oczywiście tutaj mamy czternastkę Full H D i tu już mamy osiem gigabajtów RAM. Dodatkowo, co jeszcze ich oczywiście różni, jest tu Windows. Między innymi tu mamy dziesiątkę, tu jedenastkę i tu jedenastkę, a na przykład ten laptop ma jeszcze dotykowy ekran. Także naprawdę bardzo fajna funkcja. Także jeśli ktoś byłby zainteresowany tymi laptopami, to zapraszamy do nas na ulicę Łazarza dziewiętnaście w Krakowie, obok hali targowej. Możecie przyjść i zobaczyć, porównać te laptopy na żywo. Oczywiście roczna gwarancja, zasilacz w zestawie. Zapraszamy.